Ok, ja zaraz szykuję nasz świąteczny stół. Pokażę Wam, jak go ozdobimy. A tutaj mamy kartkę od mojej mamy z Polski. Także mamy świąteczną kartkę, ona zawsze wysyła, zawsze wysyła nam e, wspaniałą świąteczną e, kartkę i zawsze dodaje opłatek. Także mieszkamy w Anglii, ale zawsze mamy ten opłatek. Także i życzenia oczywiście rodzinne. Powiem Wam, że dostajemy zawsze też kartki od naszych sąsiadów. To jest nasza, nasi sąsiedzi zawsze kupują prezenty też naszym dzieciom. To jest bardzo miłe. On się nazywa Dave i Andra i mam wspaniałą kartkę od nich dostaliśmy. My oczywiście kupiliśmy też im kartkę. Także mamy tutaj kartkę świąteczną dla nich oboje. Także kupiliśmy im ciasteczka, świąteczne ciasteczka w tym roku. Także musimy napisać kartkę i my od razu damy. I zabieram się za szykowanie naszego wigilijnego stołu, żeby wyglądał jakoś bardziej świątecznie, bo na razie mamy tylko tutaj naszą świąteczną świeczkę. Także zaraz coś wykombinuję i piękne kwiaty dodamy świąteczne. To są właśnie ciasteczka, które im kupiliśmy. One są w takim kształcie takiej karuzeli, zobaczcie, świątecznej. Naprawdę są piękne i podświetlane jest tutaj światło i melodyjka świąteczna, renifery ze świętym Mikołajem wozem, jak tutaj widzicie. Ono wyświetla się. Jasno jest teraz, to Wam nie pokażę, ale one są przefajne. To jest opakowanie, które dla nas otwarliśmy, ale pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Otwiera się opakowanie i to jest właśnie projektor. Nie wiem, czy dobrze widać, widzicie? Tutaj jest takie sanie. Naciska się je tutaj, melodyjkę i po prostu gra. Już oczywiście próbowaliśmy, bo to są dla nas. I one mają gingerbread tutaj, ciasteczka, duże opakowanie, naprawdę fajne, pyszne. Mają dobry posmak gingerbread, a na dole są takie ciasteczka o, em, z czekoladą. Także z herbatką, fajny prezent dla każdego, myślę. No i ładnie się prezentuje. Szkoda, że wam tego światła nie pokażę, ale może później będę. No i tak to wygląda.
There is. On the roof.
Mam nadzieję, że widać teraz.
Oh.
Muzyczka jest przy tych ciasteczkach i sanie. I świąteczna melodyjka.
It's moving itself.
Naprawdę fajne, jako ciasteczka.
It's moving itself, Sophia.
But yeah, can you wrap these for me for Tyler and Amelia, please?
Yeah, sure.
Thank you.
I really like wrapping presents.
Miała szansę. Mamy takie talerze czarne, bo będziemy ryby serwować w nich. Mamy chusteczki z tamtego roku. Muszę je oczywiście przyszykować, ale kupiłam w przecenach w tamtym roku takie coś ozdobne do świąteczne. Oczywiście to nie jest, to jest sztuczne, ale wygląda bardzo dobrze. Do ozdoby na talerzyk świąteczny. Zobaczcie. Tak to się prezentuje. Oczywiście można ładnie te chusteczki inaczej e, spiąć, ale coś takiego świątecznego. Także mam kilka takich. Świątecznie wygląda. I tak wygląda, jak już jest e, dobrze położone.
Keep your messages coming in, whatever you're doing this afternoon. I'd love to know. Oh three seven hundred one hundred one hundred is the message number.
Także mam takich cztery.
And you can send us a voice note on WhatsApp too.
Mamy oczywiście nasze tradycyjne pierożki zamrożone z serem, z kapustą. No i oczywiście tradycyjnego serniczka nie może zabraknąć też.
No i zabieram się.
Mamy nasze świąteczne kwiatki. Te kosztowały dwadzieścia pięć funtów, ale no muszą być świąteczne kwiatki.
Can I help? Can I help?
Są piękne. I akurat te są już z wazą.
Please, Sophia, don't touch the pillow.
Ok, Sofia je pieroga i pisze dla e, naszych e, sąsiadów kartkę, a tutaj wybrała świąteczną em, świecę, którą zapalimy. I ona się jak podpala, tak właśnie się kolor taki pojawia na niej całej. Także zobaczymy. Ok, nasz stół już jest prawie gotowy. Tak wyglądają nasze kwiaty. Świąteczne kwiaty muszą być. I nasz stół jest zastawiony, jak widzicie. Teraz zapalimy naszą świecę.
We don't need shopping at all on Boxing Day night.
Sofia, Sofia podpala świeczkę. Jej!
Oh, can I do that?
It's pretty.
I think I chose it well. That was a good choice.
Nie wiem, czy widać. Już szykuję wszystko. Mam tutaj rozmaryn, miętę do napoju. Będziemy mieli e, bezalkoholowy taki napój. Tutaj mamy specjalny taki szampan bezalkoholowy, bo jest Wigilia. Mamy ciemne talerzyki, bo będziemy serwować rybę. E, takie fajne danie rybne i ja je robię. Także, a jutro mój mąż gotuje. Wigilię ja robię, mój mąż gotuje w Boże Narodzenie. Specjalnego indyka, angielską potrawę znowu. Okay, mam tutaj miętę, przygotowałam tutaj szklanki na lemoniadę, czyli mamy tutaj, będziemy mieli kostki lodu, e, miętę i cytrynę oczywiście. A dla Kasi przygotowałam szklankę z, będzie miała wodę, ona wodę pije i mamy tutaj pomarańcza.
Kasi dostała prezent od, od naszych sąsiadów.
For the reindeer.
Mm. Jaki piękny, wow.
Present this side.
Mhm. Kasi dostała prezent i Sofia. I mamy Mikołaja, dużego takiego. Dla obydwu. Tak, dostałam taką przekąskę dla gości. A jest ona przepyszna, szybko się robi, ale wygląda pokaźnie, jak tutaj widzicie. Zdecydowanie zaimponujecie swoich gości nią. Oczywiście mamy naszą świąteczną grę Monopoly i będziemy grać e, z dziećmi, bo to jest świąteczny czas spędzony z rodziną. Także będziemy grać zaraz. Co roku to robimy.
To Santa first. Come here. And a carrot for reindeer as well, don't we?
Musimy, zapomnieli, ale musimy ciasteczka dla Mikołaja zostawić.
You know what I mean?
Santa, like this reindeer.
Yeah.
Nie, dla Mikołaja musimy zostawić, w Anglii jest zwyczaj.
Two eyes.
Mamy talerzyk, marchewkę,
Huh?
I already got
ciasteczka, mleko.
Can you get the milk?
You want presents or what?
Daddy, can you get the milk?
Chcecie prezenty czy nie, Sofia? To mleko dawaj.
Who's this? Daddy, we need the milk.
He will, Santa will need some.
A cat for a reindeer?
Santa will need some.
beer. I know, I know Santa. He'll like a drink tonight.
To on mówi, że Santa chce piwo. No nie wiem.
Something
Sofia, get some milk. Otherwise Santa will leave you no presents. Cassie, Cassie pewnie zje zaraz tą marchewkę.
Yes, mleko.
Cassie, o tu zostaw. Dla renifera.
Beer.
Yeah, Santa drinks it. I don't promise you.
Renifer. Co jeszcze?
I
Ciasteczka.
Because it's...
Dla Mikołaja. Tutaj piszę. Dla Mikołaja zostawić ciasteczka. Co jeszcze? Mleko.
Well, no, whoa, whoa, what is that?
Wow.
Think about how many houses he's going to and how much milk he's got to drink. I reckon he'd only...
You're gonna blow up!
He only needs a little bit of mleko.
Sofia tyle mleka nalała, że chyba rozpęczy tego Mikołaja. <laughs> Także Tony odlewa. I wlejemy trochę mniej.
No, don't put that in your mouth, you. Come on, let's go.
Gdzie tutaj?
You gave him a choice of biscuits, just in case. That's cool. Come on then, let's go.
And this for Santa.
Gotowe.
At least we know what story we're definitely having, don't we?
We'll do that for Santa too.
Hmm.
Yeah, cool.
Okej, starczy mu.
So we put, so we.
Okej, tutaj mamy dla Mikołaja naszykowane ciasteczka oczywiście. Wszystko naszykowane dla Mikołaja. My gramy tutaj i trochę rodziny taki czas.
Okej, zawsze dzień przed świętami czytamy książkę.
Go.
Let me turn the light on.
Ale będzie czytał dzień przed świętami. To jest taka książka świąteczna. Będziemy czytać klasę.
Then in a twinkling I heard on the roof the prancing and pawing of each reindeer hoof. As I drew in my head and was turning around, down the chimney Saint Nicholas came with a bound. He was dressed all in red from his head to his foot, and his clothes were all tarnished with ashes and soot. A bundle of toys he had flung on his back, and he looked like a peddler just opening his pack. His eyes how they twinkled, his dimples how merry, his cheeks were like roses, his nose like a cherry.
Santa.
His friendly mouth was drawn up like a bow, and the beard of his chin was as white as the snow. He had a broad face and a little round.
Okej, my rozstawiamy tutaj Monopoly.
V M H J button
Grę, mamy tutaj świeczkę oczywiście, kominek, będziemy włączać świąteczne e, piosenki. To jest taka świąteczna wersja tego Monopoly, jak widzicie tutaj.
M C J
Naprawdę fajna jest.
M H A A Reese Christmas music.
I ma takie figurki, pokazywałam wam chyba. E, renifer, indyk i bałwan.
Search results for Christmas. Carrot Top Now
Tutaj rozkładamy już ją powoli.
Christ twelve hours of Christ J R twelve hours of Christmas music.
Mamy choinkę oczywiście. I jak małe pójdą spać, to dopiero podrzucimy prezenty.
Traditional instrumental.
Tutaj będziemy działać. Wygląda nasza świeczka.
Wow, it looks incredible.
Także zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. My się szykujemy zaraz na Wigilię. Do następnego filmiku. Na razie, pa!